Spójrz wokół. Co widzisz? Horyzont jednostek kujących swoje przeznaczenie z podniesionym wzrokiem i pewnym krokiem? Czy widzisz stado? Morze pochylonych głów, poruszających się unisono, podążających za śladem tego, który idzie z przodu, bez pytania, bez buntu, bojących się zejść z utartych ścieżek. Ten świat, bracia, jest coraz bardziej pełen owiec. I pytam cię, czy jesteś kolejną, czy czujesz ten ogień w trzewiach, ten pierwotny instynkt, który krzyczy, że urodziłeś się do czegoś więcej? Dzisiaj nie przychodzę, aby poklepać cię po plecach. Przychodzę, aby porozmawiać o mentalności lwa. Twoim paszporcie do przewodzenia, podbijania, prosperowania w świecie, który desperacko potrzebuje ludzi, którzy ośmielą się ryknąć. Ta wygodna przeciętność, to ciepło stada, które cię usypia, to pułapka. Owija cię obietnicą bezpieczeństwa, akceptacji, braku konieczności myślenia zbyt wiele ani wysiłku zbyt dużego. Ale głęboko w środku, część ciebie, ta nieposkromiona iskra, wie, że urodziłeś się do czegoś więcej. Czujesz frustrację jak węzeł w gardle, gdy widzisz swoje marzenia odłożone na półkę, gdy zgadzasz się na opinię większości z powodu strachu przed konfliktem, gdy wybierasz łatwą drogę zamiast właściwej. To głos lwa uwięzionego w tobie, drapiącego pręty, tęskniącego za wolnością Sejweni. Wiem, co to znaczy czuć się jak owca w skórze wilka, albo gorzej, z aspiracjami lwa, ale z sercem przestraszonego jagnięcia. Znam ciepło stada, to fałszywe bezpieczeństwo, które daje nieodstawanie, nieżykowanie. Ale znam też zimną pustkę konformizmu, swędzenie w duszy z powodu świadomości, że twój potencjał jest duszony przez strach przed byciem innym, przez lenistwo wykuwania własnej drogi. Byłem tam, podążając za rytmem innych, szukając zewnętrznej walidacji, bojąc się osądu. Aż pewnego dnia zdałem sobie sprawę z brutalnej i wyzwalającej prawdy: lew nie prosi o pozwolenie. Lew jest. A jeśli chcesz przewodzić, podbijać i prosperować, ty również musisz przestać prosić o pozwolenie i zacząć być. Więc co do cholery oznacza ta mentalność lwa? To nie pusta arogancja, to nie bezsensowna agresywność. To stan umysłu. To filozofia życia. To zestaw zasad wykutych w ogniu samomasterii i celowego działania. Po pierwsze, lew posiada nieustępliwą pewność, wewnętrzny ryk, który rodzi się z samoświadomości. Lew nie wstaje rano, zastanawiając się, czy jest lwem. Nie potrzebuje, aby gazele mówiły mu, że jest silny, ani aby hajni aprobowały jego grzywę. On to wie. Jego wartość nie zależy od opinii stada. Jego tożsamość jest zakotwiczona w jego własnej naturze. A ty? Czy nadal szukasz aprobaty w oczach innych? Czy nadal mierzysz swoją wartość przez polubienia czy puste komplementy? Mentalność lwa zaczyna się od poznania siebie, od zdefiniowania swoich wartości, swojego celu, swojego moralnego terytorium.
To zaprzestanie eksternalizacji swojej samooceny. Jak mówili stoicy, skup się na swoim własnym osądzie, na swojej własnej cnocie. To jest twój prawdziwy kierunek. Kiedy wiesz, kim jesteś i co reprezentujesz, opinie owiec stają się nieistotne, jak brzęczenie owadów dla króla dżungli. Obudź ten wewnętrzny ryk. Odważ się zaufać swojemu własnemu głosowi. Po drugie, lew akceptuje polowanie, odwagę wobec przeciwności. Życie na sawannie to nie piknik. To ciągła walka. Ofiara nie wskoczy ci do ustęp, musisz wyjść i na nią polować. A polowanie oznacza ryzyko, oznacza wysiłek, oznacza możliwość porażki. Owce unikają ryzyka za wszelką cenę. Wolą bezpieczne i przewidywalne pastwisko, nawet jeśli jest mdłe. Lew rozumie, że wzrost, dobrobyt, podbój są po drugiej stronie strachu, po drugiej stronie wyzwania. Każda trudność to okazja, aby naostrzyć swoje pazury, aby sprawdzić swoją siłę, aby pokazać swój hart. Marek Aureliusz nauczał nas, że przeszkoda w działaniu przyspiesza działanie. To, co stoi na drodze, staje się drogą. Przestań uciekać przed trudnym. Przestań szukać skrótów. Zidentyfikuj swoją gazelę, ten ambitny cel, ten projekt, który przeraża cię i ekscytuje w równym stopniu i ruszaj po nią z wszystkim, co masz. Mentalność lwa to akceptowanie polowania, nie dlatego, że jest łatwe, ale dlatego, że to właśnie tam stajesz się tym, kim naprawdę jesteś. Po trzecie, lew rozumie siłę i odpowiedzialność stada. Lew to nie tylko samotny drapieżnik, często jest liderem stada. A przewodzić to nie dominować siłą brutto, to chronić, to prowadzić, to brać odpowiedzialność za dobrobyt innych. Owce ślepo podążają, bez pytania, czekając, aż ktoś inny podejmie trudne decyzje. Lew wychodzi naprzeciw. Podejmuje inicjatywę. Inspiruje przykładem. Gdzie możesz przewodzić ty? W swojej rodzinie, pokazując im drogę z uczciwością i odwagą. W swojej pracy, podejmując ambitne projekty i podnosząc standardy. W swojej społeczności, będąc siłą pozytywnej zmiany. Przewodzić to nie mieć tytułu, to postawa. To widzieć potrzebę i działać. To rozumieć, że twoja siła, twoja mentalność lwa nie jest tylko dla twojego własnego dobra, ale dla dobra tych, na których możesz wpłynąć. Prawdziwy lew nie buduje swojego tronu na słabości innych, lecz inspiruje innych do odnalezienia własnej siły. Po czwarte, lew jest mistrzem podstępu i podboju, nieustępliwego działania. Lew nie siedzi w swojej norze, marząc o uczcie. Cierpliwie obserwuje jak kot. Analizuje teren, słabości ofiary, właściwy moment. Planuje z instynktem i ostrą logiką. A kiedy przychodzi moment, działa z wybuchem mocy i precyzji, który nie pozostawia miejsca na wątpliwości. Nie ma prokrastynacji. Nie ma wymówek. Jest całkowite skupienie i bezbłędna egzekucja.
Owce spędzają życie na planowaniu i czekaniu na idealny moment, który nigdy nie nadchodzi. Mentalność lwa to mentalność egzekucji. To zrozumienie, że idee bez działania to tylko halucynacje. Zainwestuj w swoje pazury i zęby, swoje umiejętności, swoją wiedzę, swoją dyscyplinę. Każdego dnia pytaj siebie, jaką konkretną akcję podejmę dzisiaj, aby zbliżyć się do swojej ofiary, do swoich celów? Przestań mówić i zacznij działać. Podbijaj swoje codzienne zadania, swoje codzienne lęki, swoje małe bitwy. Ponieważ suma tych małych podbojów uczyni cię zdobywcą własnego przeznaczenia. Mentalność lwa to zdecydowane działanie, raz po raz. Teraz słuchaj mnie uważnie. Stanie się lwem nie jest za darmo. To nie zmiana kosmetyczna. To głęboka transformacja, która będzie cię kosztować. Będzie cię kosztować aprobatę niektórych owiec, które poczują się nieswojo z twoim nowym światłem, z twoją nową determinacją. Będzie cię kosztować twoje wygody, ponieważ wielkość kuta jest w niewygodzie. Będzie cię kosztować twoje stare wymówki, te, które trzymały cię bezpiecznie w twojej przeciętności. Będziesz musiał stawić czoła samotności pioniera, niezrozumieniu tych, którzy wolą bezpieczeństwo zagrody. Czasami ryk lwa brzmi samotnie w bezmiarze Sejweni. Ale pytam cię, jaką cenę ma prawdziwa wolność? Jaką wartość nadajesz patrzeniu w lustro i widzeniu odbicia nie naśladowcy, ale lidera? Nie ofiary, ale architekta? Zdobywcy swoich własnych ograniczeń? Mężczyzny, który prosperuje nie przez szczęście, ani przez okruchy rzucane mu przez system, ale przez swoją odwagę, swoją inteligencję i swoją nieposkromioną wolę? Wyobraź sobie to życie. Życie, w którym nie jesteś na łasce okoliczności, ale tworzysz swoje własne okoliczności. Życie, w którym twoje działania są zgodne z twoimi najgłębszymi wartościami. Życie, w którym pozostawiasz dziedzictwo siły, uczciwości, wpływu. Takie jest życie lwa. To nie wezwanie do bycia lekkomyślnym ani deptania innych. Prawdziwy lew jest szlachetny. Jego siła jest hartowana mądrością i sprawiedliwością. Ale to wezwanie do obudzenia tej wewnętrznej dzikości, tej radykalnej pewności siebie, tej zdolności do wzięcia steru i skierowania swojego życia tam, gdzie ty zdecydujesz, a nie tam, gdzie popchnie cię stado. Mentalność lwa to nieodległa fantazja zarezerwowana dla nielicznych wybranych. To wybór. Decyzja, którą możesz podjąć dzisiaj, tutaj i teraz, w ciszy swojego bytu. To decyzja o zaprzestaniu beczenia wymówek i rozpoczęciu ryczenia swoich przekonań. To decyzja o zamianie bezpiecznego pastwiska na trudne polowanie. To decyzja o zmianie mentalności owcy na mentalność lwa. Świat ma już wystarczająco owiec. Desperacko potrzebuje więcej lwów. Mężczyzn, którzy ośmielą się myśleć samodzielnie. Mężczyzn, którzy ośmielą się przewodzić z cnotą.
Mężczyzn, którzy ośmielą się podążać za swoimi marzeniami z wytrwałością głodnego drapieżnika. Mężczyzn, którzy ośmielą się budować, tworzyć, prosperować i inspirować innych do robienia tego samego. Więc dzisiaj patrzę ci w oczy i pytam, czy nadal będziesz zagubiony w tłumie, szukając bezpieczeństwa w anonimowości stada? Czy usłyszysz to pradawne wołanie, które rezonuje w twojej piersi? Czy obudzisz lwa w sobie? Sawanna czeka. Twoje królestwo czeka. Przestań czekać. Teraz idź i ryknij. Jeśli ten przekaz zapalił coś w tobie, jeśli jesteś gotów przestać być widzem i stać się architektem swojego przeznaczenia, to zapraszam cię do naszej watachy wojowników. Zasubskrybuj kanał, aktywuj dzwonek, aby nie przegapić ani jednej dawki paliwa do twojej transformacji i podziel się tym przemówieniem z tym bratem, o którym wiesz, że musi go usłyszeć. Bo razem jesteśmy niepowstrzymani. Zostaw komentarz poniżej ze słowem kompromis, jeśli dzisiaj decydujesz się wziąć sprawy w swoje ręce. Czytamy cię. Teraz idź i zdobywaj.